Witam wszystkich. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić takie zabezpieczenie przeciwzwarciowe, nadprądowe, które przyda się do testowania zbudowanych przez Was układów, żeby je ochronić, gdy będą pobierały za duży prąd, oraz ochroni Was przed skutkami zwarcia, na przykład akumulatora dwunastowoltowego, który, jak wiecie, jest bardzo wydajny. Gotowy układ prezentuje się tak. Jest on dosyć mały. Mamy tutaj wejście akumulatora, wyjście. Ja dodałem tutaj takie złącza do akumulatora. Wy możecie tutaj dać po prostu gołe przewody, jak chcecie to podłączyć sobie na jakąś kostkę zaciskową do jakiegoś zasilacza. To już od Was zależy, jaki sposób podłączenia wybierzecie. Schemat całego układu wygląda tak. Jest on dosyć prosty. Samo zabezpieczenie przeciwzwarciowe jest tutaj, a tutaj dałem jeszcze zabezpieczenie przed zbytnim rozładowaniem akumulatora. No bo użyłem wzmacniacza operacyjnego L M trzysta pięćdziesiąt osiem. On ma dwa wzmacniacze operacyjne w sobie, więc głupio by było tego drugiego nie wykorzystać. Wejście mamy tutaj. To można zasilać napięciem w zakresie, myślę, od pięciu do dwudziestu do trzydziestu voltów. Bo maksymalne napięcie dla tego wzmacniacza operacyjnego to trzydzieści dwa wolty. Oczywiście jakbyście to zasilali z trzydziestu na przykład, trzeba jeszcze tu dać jakąś zenerkę, bo ten MOSFET, którego ja użyłem, I R F Z czterdzieści cztery N, ma maksymalne napięcie, bramka źródło dwadzieścia voltów. Wy możecie użyć tutaj innego MOSFETA. To nie musi być konkretnie taki. Ważne, żeby był dosyć wytrzymały. Ten ma akurat prąd drenu maksymalny czterdzieści dziewięć amperów. No i jak to działa? Tutaj plus, jak widzicie, jest po-, połączony od razu do wyjścia, z wejścia. Tutaj mamy zasilanie tych całych układów sterujących MOSFETem przez taką diodę jako zabezpieczenie przed odwrotną polaryzacją, że jak podłączycie to na odwrót, to wzmacniacz operacyjny nie pójdzie z dymem. Jeszcze jest tutaj kondensator wygładzający. Tu mamy źródło napięcia odniesienia, tym razem już nie na regulatorze napięcia. Tu jest po prostu rezystor i zenerka. Na zenerce odkłada się te pięć voltów. Jeszcze jest tu kondensator.
wygładzający to napięcie i później wchodzi to sobie tutaj do wzmacniaczy operacyjnych. Może najpierw zajmijmy się zabezpieczeniem nadprądowym. Mamy tutaj jeden ze wzmacniaczy operacyjnych w L M trzysta pięćdziesiąt osiem. Tu macie narysowane wyprowadzenia tego wzmacniacza. Nóżkę cztery podłączacie do masy, natomiast nóżkę osiem podłączacie o tutaj, do tego źródła zasilania dla wszystkich tutaj układów. Pewnie się zapytacie, w jaki sposób mierzony jest tutaj prąd, skoro nie ma tu żadnego rezystora pomiarowego. Ano, rezystorem pomiarowym jest sam MOSFET, bo jak wiecie, MOSFETy, jak są załączone, to mają tutaj jakąś rezystancję pomiędzy źródłem a drenem. Dlatego MOSFETA jest to siedemnaście i pół milioma i na tej rezystancji będzie się odkładało jakieś napięcie w zależności od tego, jaki prąd będzie tutaj przepływał. Ten spadek napięcia z MOSFETA jest podawany na wejście odwracające wzmacniacza operacyjnego przez taki filtr dolnoprzepustowy, żeby to miało jakieś opóźnienie zadziałania. Przy przekroczeniu ustawionego prądu dwukrotnie opóźnienie wynosi jakieś półtorej milisekundy. Tutaj na wejście nieodwracające jest podawane napięcie odniesienia o stąd, ale jeszcze przez taki dzielnik. Ten dzielnik, tutaj mamy podkówkę, to napięcie tutaj można regulować w zakresie od zera do dwustu dwudziestu miliwoltów. Napięcie podawane na tą nóżkę. I jak tutaj spadek napięcia przekroczy napięcie tutaj, czyli dajmy na to, tu mamy sto miliwoltów ustawione, tutaj będzie sto dziesięć miliwoltów, czyli to będzie prąd jakiś sześć dwadzieścia dziewięć ampera. No to wtedy napięcie tutaj jest wyższe niż tu i wzmacniacz operacyjny podaje tutaj minusa, zamykając MOSFETA. Gdy napięcie tutaj jest wyższe niż to tu, to wzmacniacz operacyjny podaje na MOSFETA plusa i go otwiera. Tu jeszcze jest taki profilaktyczny rezystor. Ten rezystor tutaj także nie jest konieczny. I co się dzieje, kiedy nasz MOSFET zaczyna się wyłączać? Wtedy spadek napięcia pomiędzy drenem a źródłem wzrasta, napięcie tutaj wzrasta i MOSFET pozostaje już zamknięty. Dopiero jak odłączymy stąd obciążenie, to spadek napięcia na MOSFEcie się zmniejsza. Tu jeszcze jest taki rezystor, żeby ten spadek zmniejszał się szybciej, żeby nawet jak tu będą jakieś minimalne prądy spowodowane tutaj tymi układami, żeby tutaj ten spadek zmalał do zera, jak odepniemy obciążenie. Wtedy z powrotem napięcie tutaj jest wyższe niż tutaj i wzmacniacz operacyjny załącza MOSFETA.
Zastosowanie MOSFETA jako rezystora pomiarowego daje nam dwie korzyści. Po pierwsze, nie trzeba stosować dodatkowego rezystora pomiarowego, który będzie powodował straty mocy. A po drugie, od razu mamy tu dodatnie sprzężenie zwrotne. Jak przekroczymy maksymalny prąd, MOSFET się zamyka i spadek napięcia tutaj się potęguje. Dzięki czemu MOSFET się nie załączy, dopóki nie odłączymy obciążenia. Tu jeszcze jest taka lampka sygnalizacyjna, że jak tu jest minus, czyli MOSFET jest wyłączony, to ta lampka się świeci na czerwono, sygnalizując, że nastąpiło zwarcie. Lub że nasz akumulator już się rozładował. Tutaj mamy układ zabezpieczenia przed zbytnim rozładowaniem akumulatora. Wejście jednego ze wzmacniaczy operacyjnych jest podłączone tutaj do napięcia odniesienia tych pięciu woltów. Drugie wejście jest podłączone przez taki dzielnik napięcia do napięcia wejściowego z akumulatora. Jak napięcie tutaj spada, to w pewnym momencie napięcie tutaj będzie niższe niż tutaj. Wzmacniacz operacyjny poda nam plusa i podbije napięcie tutaj normalnie wchodzące stąd. Dzięki czemu ten wzmacniacz pomyśli, że nastąpiło zwarcie, no bo tutaj nagle mu skoczy napięcie i wyłączy MOSFETA. A wtedy będzie tutaj na tyle duży spadek napięcia, że nawet jak napięcie na akumulatorze się podniesie i ten wzmacniacz nie będzie podawał tutaj plusa, to ten wzmacniacz i tak będzie nam tego MOSFETA wyłączał. Dioda jest tutaj z powodów oczywistych. No chodzi o to, żeby ten wzmacniacz nie obniżał napięcia tutaj, jak podaje minusa. Kombinowałem tutaj jeszcze, żeby dodać możliwość włączenia MOSFETA ponownie, nawet jak tutaj mamy dalej obciążenie. No ale przekombinowałem, ponieważ chciałem dać tutaj przycisk i kondensator. Tutaj taki przycisk chwilowy, a tu kondensator, żeby jak się przyciśnie przycisk, żeby tutaj MOSFET był na chwilę otwierany. No i skończyło się to tym, że jak dawałem kondensator o małej pojemności, to MOSFET w ogóle nie chciał się załączać. A jak dałem kondensator o dużej pojemności, no to MOSFET co prawda na tą chwilę się załączał i układ mógł wznowić zasilanie obciążenia po przyciśnięciu przycisku, ale jak to obciążenie, jak tutaj było zwarcie i się wcisnęło przycisk, no to MOSFET nie wytrzymał i wybuchł. Ponieważ chciałem przetestować idiotoodporność układu, po to dawałem tutaj ten kondensator, żeby nawet w przypadku zwarcia MOSFET był załączany tylko na chwilę. Ale mimo wszystko nie wytrzymał i wybuchł. To jest w sumie dobra okazja, żeby wam pokazać, jak taki MOSFET wygląda w środku. Tutaj na samym środku jest struktura MOSFETA, o tutaj, ten kwadracik.
On ma zazwyczaj wymiary kilka na kilka milimetrów. Jakby był mały, taki bardzo mały, to oznaczałoby, że kupiliście podróbkę. Tutaj było podłączone do tego, do tej struktury źródło. No dren to jest całość tutaj. To jest jeszcze, jak widzicie, miedziane, żeby lepiej odprowadzało ciepło. Tu jeszcze jest taka tarka. Tak dokładnie to nie wiem, po co ona tu jest. A tam od tej strony była podłączona bramka do tej struktury. Dobra, myślę, że teraz rozumiecie, jak działa nasz układ. Czas na jego testy. Jeśli chodzi o zakres prądu, przy którym zadziała zabezpieczenie nadprądowe, to jest on dosyć spory. Z takim MOSFETem i taką podkówką od trzydziestu miliamperów do ponad dziesięciu amperów. Oczywiście ze wzmacniaczem L M trzysta pięćdziesiąt osiem. I to w sumie zależy od egzemplarza, bo mój egzemplarz miał offset, czyli tą maksymalną różnicę napięć pomiędzy wejściami, której wzmacniacz nie wykrywa, na poziomie jakichś dwustu do trzystu mikrowoltów. Jak offset będzie większy, to nie zejdziecie tak nisko z minimalnym prądem, przy którym zadziała zabezpieczenie. Podłączamy układ do akumulatora. Czerwona lampka się nie pali i teraz jak zrobię zwarcie, to nic nam nie wybucha, zapala się czerwona lampka. Rozłączam obwód, lampka gaśnie. Teraz na mierniku widzicie napięcie z podkówki do ustawiania ograniczenia prądowego. Najniżej można z nim zjechać do praktycznie zera. Jak widzicie, już się świeci lampka, to z powodu offsetu wzmacniacza. Jak to trochę zwiększę, to lampka nam gaśnie. To jest minimum dla tego układu. Lampka się teraz nie świeci. W moim przypadku jakieś pół miliwolta, a maksimum to tak jak już mówiłem wcześniej, jakieś dwieście dwadzieścia miliwoltów. Teraz na mierniku widzicie napięcie z zasilacza regulowanego. Jak podjadę z nim trochę w górę, to lampka gaśnie, a jak zjeżdżam, to lampka nam się zapala i odcina obciążenie. Dla akumulatorów takich jak ten warto to ustawić w zakresie jakieś dziesięć i osiem, dziesięć i sześć wolta. Ustawiacie to tą podkówką.
Jeśli chcielibyście ustawić ograniczenie nadprądowe na konkretny prąd, no to robi się to z prawa Ohma. Napięcie to jest prąd razy rezystancja, czyli na przykład dla dziesięciu amper to będzie zero przecinek zero sto siedemdziesiąt pięć razy dziesięć, czyli jakieś sto siedemdziesiąt pięć miliwoltów. Trzeba będzie ustawić podkówką. Teraz ustawiłem zabezpieczenie na minimum. Jak widzicie, przy rezystorze trzysta trzydzieści ohmów nie reaguje, ale jak wezmę rezystor dwieście dwadzieścia ohmów, o widzicie, już rozłącza nam obwód. Można to ustawić zarówno na małe, jak i na duże prądy. Przetestujmy sobie nasz układ z przetwornicą. Macie teraz kartę na ekranie do filmu, jak zrobić podobną przetwornicę jak ta. No niestety przetwornica nam nie chce wystartować, ponieważ jest za małe opóźnienie czasowe tego układu, a za duże mogłoby spowodować uszkodzenie MOSFETA. Jakby zwarcie nastąpiło o tutaj, bardzo blisko układu, przy maksymalnej nastawie podkówki. Coś za coś. Przetwornica włączona. Żarówki mniejszej mocy, jak widzicie, zapalają się bez problemu. Zabezpieczenie nam przetwornicy nie odłącza. Ale jak widzicie, ja chciałem podłączyć większą żarówkę, zadziałało nasze zabezpieczenie. Myślę, że naprawdę warto sobie taki układzik zbudować, bo może on wam oszczędzić sporo pracy, jeśli zbudowaliście jakiś skomplikowany układ i chcecie go przetestować. Gdybyście zrobili coś nie tak, to zabezpieczenie, oczywiście odpowiednio ustawione, odłączy wasz układ od zasilania, dzięki czemu jest mniejsza szansa, że ulegnie on uszkodzeniu. Zabezpieczenie przed nadmiernym rozładowaniem też jest, myślę, przydatną funkcją, ponieważ dzięki niej nie musicie cały czas pilnować napięcia na akumulatorze, jak zasilacie coś z akumulatora. Możecie zasilać to po prostu przez to zabezpieczenie, które odetnie obciążenie od zasilania, gdy akumulator się rozładuje. I to już wszystko, jeśli chodzi o ten prosty, a zarazem bardzo przydatny układ. Jeśli się podobało, dajcie łapę w górę, żeby nie przegapić kolejnych filmów i żeby kanał się rozwijał. Subskrybujcie go, a ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia już niedługo.